Siema, tu NateQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagram sobie w Bedwarsy i będziemy testować trzy różne teksturpaki i później zobaczymy, który jest z nich najlepszy. No i co? Lecimy do odcinka. Pierwszy teksturpak jest to teksturpak Assassinek, Duck, y, Duck y, Pack. No i tutaj mamy takie jakieś łóżeczko ze skinem Assassinka. Niestety tak średnio go znam, ale coś tam oglądałem. O, słodką zbroję mamy, powiem. Miecze ładne, wszystko jest dopracowane. To jest chyba moje main texture pack. Kaczuszki są piękne. Dobra. Wszystko jest na razie git. I wygląda cudnie. Teraz ciekawy jestem, jak wygląda T N T. Zaraz sobie kupimy. O, dobra. T N T. Okej. Okej, T N T jest ładne. Mi się całkiem tekstur pack podoba. Naprawdę. Tylko szkoda, że jak stawiam klocki, to nie pokazuje tego. Tych kaczuszek. A tak to by tekstur pack był naprawdę mocno na plus. Yy, a tak to tak średnio mi się podoba jednak. Ale naprawdę jest to ładne. Yy, pewnie jakoś da się to ustawić, żeby to tak pokazywało. Ale ja tego mogę nie wiedzieć, bo zanim pobieram te teksturpaki, to patrzę, jak to wygląda u tego youtubera. Nie? No i chłop mnie zrzucił niestety. Ja bym to zagrał bardzo szybko, bo po prostu kilka teksturpaków mam. Dobra. Mieczyk, fireball, budulec. Mm, dobra, odkładamy sobie. Lecimy znowu do tego chłopa. On spadł. No ja też. No ja prawie bym spadł. Fireballe są piękne. Tak jak te kaczuszki. Jak Assassinek to oglądasz, to napisz, proszę ciebie. Yy, o, czy da się jakoś tutaj ustal-, czy da się tutaj jakoś zrobić, żeby te kaczuszki były widoczne, bo tak to takie zwykłe bloki trochę średnie. O, mi się wydaje, że się tak da. Daj złoto. O, dziękuję. Tutaj rzućmy sobie miecz. Ty, ty, ty. Zielony sobie wyszedł z gry. Czyli mamy plus.
Oj, wypadkowo strzeliłem. W ogóle już mam tak zepsutą myszkę, że mi double klikuję nawet. Mm. O! Strefa Minecraft, strefa Minecraft, ziomek. Ale to było piękne. Dobra. My to szybko sobie zakończmy może, bo już czuję, że te gierki tutaj będą trwały wieki. Więc do białego, hop, bed, strefa, kupujemy, odkładamy, bierzemy. Kupujemy sobie refa. Co nie mogę tego? O, dobra. Dobra, wszystko git mi się wydaje. Okej. Tu nam został niebieski jeszcze, morski i czerwonego wystarczy zabić. Nie postawił mi się klocek. Tutaj robię taki większy most, bo jak będę z kimś walczył, to lepiej wiecie, więc dobrze. Oj, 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 dobra, czerwony nie ma łóżka. W ogóle jak wtedy walczyłem z tym chłopem i przeskoczyłem, to się zdziwiłem w sumie, bo to było naprawdę ciężkie. osiem diamentów. Diamenciki takie małe, ładne. Muszę przyznać, że tekstur pack jest kozacko dopracowany. Okej, zrobiliśmy ladder clutcha. Ciebie też nie chcę. No nie. Ale chłopie z cringe'em. Jesteś cringe'em, że ty tak grasz. O kurde, udało mi się. Dobra. Kupujemy sobie refile, yy, fireballki. Dobra, mamy. Teraz mi się wydaje, że powinienem polecić sobie na środeczek. Aj. Wahałem się, czy nie zrobić sobie ladera, czy blok ladder, ladder. Blok ladder clutcha. No i nie zastanowiłem się.
Zlutowane, no idziemy do pana niebieskiego. No i niebieski sobie skinął. Mamy tutaj morskiego, znaczy morskiego, nie niebieskiego. E, do morskiego możemy polecić sobie ładnie, kupić sobie zbrojkę, niewidkę, bo czemu by nie. Kupmy sobie bloczki, kupmy sobie dużo refili i kilka T N T. Dobra, robimy tak, poteczka, śmieszny dźwięk, jakby ktoś tak... Nie, nie umiem określić tego dźwięku, po prostu ten dźwięk jest bardzo dziwny. Okej, zniszczony. Hop. Dobra, chłopie. No chodź P V P. Lecimy. Okej. Dobra, wygraliśmy, a więc my lecimy do następnego teksturpaka. Okej, następny teksturpak to jest teksturpak yy, Franeneue, który jest całkiem fajny. Mamy tutaj oczywiście łóżko, to jest jego skin. Franeneue ma piękny teksturpak, muszę to przyznać, że jest kozacki. Tylko tutaj też mi się nie pokazuje wełna, jak się ją stawia. To też jest pewnie moja wina jakimś cudem, bo oglądając odcinki tych youtuberów po prostu widzę, że to tak nie działa. Więc na pewno coś robi źle. Pewnie coś trzeba zrobić w ustawieniach, ale nie jestem pewien. Jeśli wiecie, to możecie napisać w kom. Będzie mi bardzo miło. Okej, a my lecimy do niego. A dużo ladder klasy mi się ostatnio udawała, dzisiaj jakoś nie. Masz fireballa. Co? Ja się zdziwiłem, że on w ogóle... Że on w ogóle raszuje. Ej, no, zapisz się do mnie na lekcję P V P. On ma jakieś... Co to jest? To jest, on ledwo gra po prostu, nie? Takie, takie szczęście miał. Dobra, nie wnikajmy, mogę się w sumie zapisać, przyda się. Dobra. No siema.
Tu masz, to ja ci otworzę. <laughs> Weź sobie łóżeczko. Serio. Jakim to trzeba być? Ja mu... Ja mu w ogóle T N T postawiłem, żeby nie, żeby łóżka nie musiał niszczyć. Go tak strapowałem prosto, no, jak dzieciaka. O nie, on ma seta. Ajajaj. Uważam, że walczenie z tym chłopem to nie jest mądra decyzja, lecz zwykła głupota, więc trzeba zrobić zwyczajnie tak. Będzie bed za bed, mnie to zbytnio nie obchodzi. Ej, to jest już niemożliwe, widzowie. Rzuciłem o tak jakby, powinno mnie odbić. Minecraft logika? Halo? Ej, no chłopie, to jakiś wykręcony. Wiem, że walka z tym typem nie ma sensu. On jest uzbrojony jak na jakąś wojnę. Więc ja robię akcja. Hop! Oczywiście, że po co by miał być... No te ladery to są na tym Coxcrafcie jakieś psychiczne. Po prostu nie zrobiłem tego, muszę przyznać. Nie postawi... Chyba nie kucnąłem. Nie kliknąłem shifta. Dobra, uciekam sobie. Różowy, biały nie żyją. Ten tekstur pack jest fajnie zrobiony. Muszę przyznać, że e, faktycznie ten z kaczkami od Assassinka ma lepsze bloki, jakby one tak były do stawiania. Ale tekstur packi naprawdę są ok. Uważam, że warto je mieć. Naprawdę warto ich używać, są kozackie. No i wszystko jest ładne, tylko to trochę nie pasuje. Ale styl Franka. No jak Franek tam lubi. Tekstur pack Assassinka mi się wydaje, że mocne dziesięć na dziesięć, a Franny Web w sumie też dziesięć na dziesięć, ale bym niektóre rzeczy poprawił. Ale tak jak mówiłem, jak ktoś lubi takie rzeczy, nie mówię już o tych refilkach, tylko po prostu, że mi się to, to bardziej podoba, a to bardziej nie podoba, no i tak, tak, tak dalej, tak dalej, nie? Został mi tylko niebieski i morski. Jeszcze został nam jeden fajny tekstur pack, który uważam za dobry. A ty chłopie co? Co chłopie? No, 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 chodź, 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 chodź. <laughs> T N T jumpowcu. Dlatego uważam, że jak jest się takim...
No właśnie. Jak jest się takim pięknym i spoconym graczem na levelu najwyższym, to się nie robi T N T jumpów bez... O właśnie, mówiłem, Coxcraft. Patrzcie. Widzicie, nie da się, nie dość, że nie da się stawiać, tak się zrobi, to już cofnie blok. Mm. Dobra, mamy wszystko. Eee, filki, T N T. Boże, jakie T N T, jakiś ja pijany jestem. Mam pięć refilów. Mm. Hop. Złapałem się, ale oczywiście damage musiał zostać zadany. Dobra, mamy. Nie. Jestem jakiś upośledzony. Chłopie, ty jesteś jakiś psychiczny, grasz tym. Co? Ja nie wiedziałem, że to wypycha. Dobra, lecimy do trzeciego tekstu. Trzeci tekstur pack jest to tekstur pack Teliego sześćdziesiąt K. No i wygląda on pięknie. Jest wszystko ładnie zrobione, ale jest to najgorszy mi się wydaje tekstur pack z powodu takiego, że już wam wyjaśniam. Jak widzicie, miecze są ok, ale ta wełna. Boże, jak to wygląda. No, każdy z was musi przyznać, że ta wełna to jest najbardziej obrzydliwa rzecz, która spotkała kogokolwiek. No przecież ta klasyczna jest ładniejsza. Dopiero jak postawimy, to ta wełna faktycznie jest ładna. Maciuś, spokojnie. Maciuś tutaj wszedł, no ale no... To nie jest jakiś ciekawy tekstur pack, ale zasługuje on na dobre... Jakie makro kido. Ja, dobra, rozumiem. E, bardzo się cieszę, że tak uważa. Dlatego zrobił Godbridge'a tutaj, wiem o tym. Eee... Co? On się tu przeniósł? Mój internet. No i to jest najgorsze, widzowie. Po prostu, że jak niszczy wam ktoś łóżko, to jest taki głupi dźwięk. Eee, tutaj, tu, tu, tu. Ta muzyka jest akurat kozacka. Bardzo mi się podoba. Dobra, może i umiem ladery czasami, a czasami nie, ale nie chcę tracić damage'a. A, czy żyje klaunik?
Dobra, wynocha. No chłopie, miałeś mi stąd pójść. Umówiliśmy się. Co? Tu się nie da stawiać klocków, dobra. Nie wiem, po co mam z nim się fajtować w sumie. Więc ja się uzbroję tak totalnie, żeby go pokonać, bo to jest mój cel w tym meczu. O kurde. Dobra, mamy wszystko. Teraz trzeba iść sobie znowu do bazy, chociaż pójdę na te diamenty też. Bo w sumie to będzie trochę diamentów, a diamenty by mi się przydały. Więc trzeba tutaj się udać. Tekstur pack jest ok pod względem wszystkich rzeczy, tylko że ta wełna i niektóre jeszcze rzeczy są naprawdę tragiczne. Wszystko, co jest ok, to jest ok, ale cała reszta jak po prostu jest superowa, tylko <laughs> chłop zwojował. Wełna, słaba, reszta kozacka, tekstur pack osiem na dziesięć. Tyle, co mogę się wypowiedzieć na tym tekstur packu. Nie jest on najlepszy, nie jest on najgorszy. Też go polecam, ale jak mówiłem, to uważam, że tamte tekstur packi były lepsze, ale pamiętajcie, że to tylko moje zdanie i może wam się co innego podobać. No i dokończmy tą arenkę i będzie koniec odcinka. Hmm. Ja tylko chcę się uzbroić. Dasz mi przejść? Daj mi przejść. Ja tylko chcę sobie pójść, no chłopie. O, idzie, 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 idzie moja ofiara. Dobra, ofiara zginęła, to mogę tego w sumie rozklepać. <gasps> Wystraszyłem się. Ale był lepszy, powiem tyle. Ale ten klaunik nie był lepszy. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa, pa!